Hej moi kochani! Jak wiecie już po tytule, dzisiaj mam kolejne primarkowe zakupy. Nie ma tego dużo, przelecimy szybko. Dzisiaj będzie trochę wideo w starym stylu, nie będę przymierzała wszystkiego i Wam o tym opowiadała, tylko zrobię takie, będzie przymierzanie, ale na samym końcu, więc oglądajcie do samego końca, ale będą takie klipy z przymierzenia z jakąś tam fajną muzyczką, może coś takiego. Lecimy, bo gadam za dużo, jak zwykle. Więc <clears throat> zacznę może od sukienki, która podobała mi się chyba najbardziej. Teraz nie wiem, co mam o niej myśleć, więc dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, jak zobaczycie na samym końcu przymiarkę, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ona, może nie dokładnie ta, bo na manekinie była w innym kolorze, bo ten krój był tak jakby w dwóch kolorach. W tym, którym ja mam, czyli taki, jak ja to nazywam, wygląda to trochę jak cerata na stół. Trochę pstrokacie, ale z drugiej strony też i dość letnio, dość ciekawie, kolorowo, nie wiem, dajcie mi znać, co na ten temat myślicie, natomiast mnie się podoba głównie krój tej sukienki, bo jest, jak widzicie, nie wiem, czy to w ogóle da się pokazać, będzie lepiej widać w klipie z przymierzania. Jest to sukienka bardzo luźna, która była na manekinie, stąd mi się spodobała i była ona zaprezentowana, że tak powiem, ściągnięta tutaj w pasie paskiem, więc można z tego zrobić sukienkę dopasowaną i to mi się podobało, że można ją nosić o tak po prostu fiu fiu, żeby wiatr ją rozwiewał i było fajnie, i było luźno i było, wiecie, w takie te typowe gorące, gorące dni, w te wielkie temperatury, to takie zwiewne rzeczy to jest po prostu mega wygodne, dla mnie przynajmniej, a ja jestem wygodnicka, chociaż wiadomo, no za modą chce się też trochę podążać, ale ja nie jestem przyklejona do tej mody jakoś, wiecie, super, super mocno. Dla mnie liczy się wygoda, jestem już w takim wieku, kiedy przede wszystkim wygoda. Wygoda idzie na pierwszym miejscu, a dopiero później to, czy coś wygląda dobrze, <laughs> dobrze czy nie. Taka jest prawda. No mam tutaj nadzieję, że akurat będzie i jedno, i drugie, że będzie modnie i będzie ładnie. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W związku z tym, że widziałam tą właśnie sukienkę na manekinie z paskiem, mam też i pasek. Sukienka jest w rozmiarze 8, wierzcie albo nie, one wypadają dość duże. Nawet mogłabym mieć szóstkę. Tutaj nic by się nie stało, bo nadal tutaj mam miejsce. U góry jest tutaj taka gumka. O, zobaczcie. Widzicie? Więc tutaj jest naprawdę sporo miejsca, więc sukienka też dobra dla pań, które mają duże biusty. Tym bardziej, że ramionczka są dość szerokie, więc na pewno utrzymają ładnie w miejscu sukienkę. Pasek Już Wam pokazuję. Nie było tego paska, który był na manekinie, więc wybrałam taki. To jest dwupak paski takie bardzo szczuplutkie, te chudziutkie. Czarny jeden, drugi jest w takim kolorze, nie wiem, czy to będzie widać w tym świetle, ale to jest taki kolor naturalny, taki powiedziałabym kolor skóry, taki ni to beżowo, ni to różowy, po prostu taki kolor skóry. Ten czarny jest w takim, nie wiem, czy to będzie widać, ale on wygląda jak taki trochę, ma tutaj strukturę wężową, czy też taki tłoczony jest wzór na nim, tak, taki wężowy trochę ten pasek wygląda. Także, ale słuchajcie, 2 funty za dwa paski, nie mogłam, po prostu nie mogłam. Ja mam S-kę. Mam nadzieję, że nie będzie mi za duży, za mały, <laughs> może nie wiem, bo ja zawsze przyzwyczajona, że kupowałam wszystkie najmniejsze, a teraz już najmniejsze to się nie nadaje. Do tej sukienki też, tak jakby trochę do tej sukienki też, dokupiłam sobie taki sweterek, zwykły sweterek rozpinany z cienkiej dzianinki. To jest bardzo, bardzo, bardzo cieniutka dzianinka, bardzo przyjemna. Wzięłam L-kę, żeby było luźno, żeby było przyjemnie, żeby to nie było takie bardzo dopasowane. Mam jeden taki czarny i teraz go naprawdę noszę praktycznie do wszystkiego. Ale pomyślałam sobie, że taki właśnie, że wiecie, troszeczkę koloru nie zaszkodzi, no bo latem czarne, wiecie. A ten bardzo fajny, spodobał mi się kolor, to jest taka zieleń, powiedziałabym, tutaj bardzo często jest opisywany ten kolor jako sage green, czyli taka szałwiowa zieleń, czyli taka dość stonowana, pastelowa, może bym określiła jako trochę pistacjową zieleń, taką, wiecie. Bardzo w każdym razie ładny kolor. Nie wiem, czy powiedziałam Wam, że sukienka chyba, bo niestety nie ma bilecika, ale chyba kosztowała 13 funtów, gdzie tutaj sweterek już Wam mówiłam w rozmiarze L i był tylko 6 funtów. Kolejna sukienka, bo mam aż 3, <laughs> także przygotujcie się. Kolejna sukienka, której też tutaj nie będę Wam w stanie tak dobrze pokazać. Wybaczcie, wszystko jest takie dość pogniecione, ale to było złożone w torbie przez dość długi czas. Także, no ale to też trochę świadczy o tym, że te materiały też nie do końca takie super, bo trochę się gnietą. Tak bym to powiedziała. No ale miejmy nadzieję, że przy noszeniu to naprawdę one były złożone. Kurczę, ja już byłam na tych zakupach dość dawno temu. Znaczy dość dawno, no kilka dobrych kilka dni. Więc one tak sobie leżą złożone, wiecie, tak przez dobre 3, może nawet i 4 dni, także Także tak. Tutaj mamy koralową sukienkę, ona jest tak jako koralowa opisana. Bardzo prosta, na też takich szerszych ramionczkach. Ja preferuję takie szersze ramionczka, bo wtedy mogę pod spodem nosić biustonosz i te ramionczka je pokryją, także tutaj plus. Ja nie mam, znaczy mam teraz mam taki bezramionczkowy biustonosz, ale generalnie mało mam takich biustonoszy. Mam ten, który teraz mam na sobie tak naprawdę, to jest taki jedyny, który mi się trzyma dobrze. Muszę się rozejrzeć za może jakimiś innymi. Natomiast tak, lubię nosić takie zwykłe biustonosze z ramionczkami, więc takie szersze dobrze mi się sprawdzają, bo przykrywają wszystko. Sukienka jest zupełnie prosta, bez żadnych wcięć do samego końca. Na dole ma taką ofalbanę, rozmiar 12, bo chciałam, żeby była nieco szersza, 13 funtów. Te akurat nie wypadają jakoś super duże, tak jak ta z tymi pomarańczami. Ona faktycznie wypada, naprawdę wypada dość spora. Tak ta jest praktycznie taka, jaka być powinna w rozmiarze. I kolejna sukieneczka, już ostatnia. Nie mogłam się powstrzymać, słuchajcie, zobaczyłam kolor i po prostu, nie wiem, jakoś tak przemówiły do mnie te różowo-niebieskie kwiaty. Ona może tutaj nie prezentuje się jakoś specjalnie, ale naprawdę jak ją przymierzę, zobaczycie, że wygląda uroczo. Mój jedyny problem z tą sukienką jest taki, że ona jest tutaj z przodu dość gładka. Gdyby tutaj była marszczona, ten przód trochę inaczej by wyglądał, to byłaby dla mnie lepsza. Dlaczego? Dlatego, że ja mam niestety wystający brzuszek i tego zawsze ten mankament w mojej figurze staram się zawsze ukrywać. Ta sukienka nie do końca mi na to pozwala, ale myślę, że jakieś takie, wiecie, gatki ściągające dadzą radę trochę to wszystko wygładzić i myślę, że będzie wyglądało ładnie. Sukienka jest literkę A, także to nie jest jakaś taka super, wiecie, dopasowana od góry, tak. A później zobaczycie, że jest raczej luźna z tyłu, ma taką gumeczkę ściągającą, także wszystko ładnie wygląda. Fajne, takie dość szerokie, luźne rękawki opadające na ramiona. Rozmiar 12, 7 funtów, moi kochani. Nie mogłam, za 7 funtów po prostu nie mogłam jej zostawić. Nawet gdybym miała ją tylko po domu nosić, jeżeli okaże się, że wiecie, jakoś nie czuję się w niej jakoś tak super, super, to zawsze może być do domu po prostu. Dalej co mam? Dalej mam, moi kochani, spódnicę. To jest chyba pierwsza spódnica, którą... Długa spódnica, bo nie pierwsza, ja już mam kilka spódnic <laughs> z Primarka, ale wszystkie są krótkie. A to jest pierwsza długa, słuchajcie, która naprawdę mi się spodobała. Kremowy kolor z niebieskimi kwiatkami, z takimi brązowymi gałązkami. I wygląda naprawdę moim zdaniem prześlicznie.
Ona ma tutaj dwa takie rozcięcia z przodu, z dołu. To nie są jakieś super duże rozcięcia. Będziecie lepiej je zobaczycie na przymierzeniu. Rozmiar 12, 13 funtów. I wiecie co, mnie to trochę zaskoczyło, że tak, ta długa sukienka koralowa 13 funtów i spódnica 13 funtów. Więc tutaj mamy całą sukienkę, tyle samo materiału, znaczy więcej materiału, nie tyle samo materiału, więcej materiału, bo to też jest długa sukienka za taką samą cenę. Uważam, że spódnice, myślę, że jakby były za 10 funtów, to też krzywda by się nikomu nie stała, bo jakby nie było, to nie jest aż tyle materiału. Z drugiej strony, jakby o tym pomyśleć, tutaj jest zamek, tamta sukienka zamka nie ma, może o to chodzi, nie wiem. W każdym razie, nie wiem, jakoś tak pomyślałam sobie, 13 funtów trochę dużo za spódnicę, ale to i tak taniej <laughs> niż gdziekolwiek indziej. Teraz do tej spódnicy kupiłam sobie taką, po prostu taką koszuleczkę, taki top, który wygląda jak, no to jest top bez rękawów, może tak opiszemy. On tutaj jest dość wysoko zakrojony pod szyję, ale nie, tak jest, tak dobrze przypada. Zresztą zobaczycie, mam już taką jedną koszulkę, tylko że czarną. Natomiast teraz chciałam, żeby to było, wiecie, coś w innym kolorze. One są fajne, bo one są takie dłuższe, więc nawet można je już tak ostatecznie ubrać z parą leginsów, jak jest tak naprawdę gorąco, gorąco i chcecie coś luźnego, to to się naprawdę też fajnie sprawdza, bo mówię, jest trochę dłuższe, zakrywa Wam nieco pupę i tak dalej. Te akurat są bardzo dobrze dopasowane. Kupiłam, ponieważ to są zakupy z dwóch tur, że tak powiem, zakupowych. I przy pierwszej turze zakupowej kupiłam takie też bez rękawków topy, takie też właśnie z takiego materiału, jak ja tu mówię, bluzkowego, czyli taki ala jedwabny ten materiał, tak, taki śliski. To nie jest oczywiście jedwabny, <laughs> to jest poliester, ale chodzi mi o tą strukturę. I tamte, po prostu tamte były takie głębiej nieco wycięte. I słuchajcie, rozmiar 10, tak jak i ten to też jest rozmiar 10. Tamte są tańsze, bo tamte chyba kosztują 4 funty, nawet tamte były na wyprzedaży, kupiłam je za 2 funty, także bajka. Przyszłam do domu, słuchajcie, nie mogłam cycków w nich zmieścić. Przysięgam. Zupełnie inaczej są wykrojone i tamte musiałabym mieć w rozmiarze 12, ale jak już wróciłam, to już nie było tych, co były na wyprzedaży, więc po prostu wzięłam sobie taką w kolorze, ona to jest kolor taupe, chyba opisany tutaj jako taupe. Tak, taupe, czyli taki Taki kolor, taki chłodny beż, tak to bym opisała, taka kawa, chłodna kawa z mlekiem. Ale myślę, że do tej spódnicy będzie dość dobrze pasowało. Co prawda spódnica jest kremowa, ale myślę, że damy radę. I wzięłam też sobie w żółtym kolorze. Właściwie nie wiem, dlaczego wzięłam w żółtym, ale jakoś tak mi się spodobał ten kolor. Taki jest przyjemny, to jest taki ładny żółty, nie cytrynowy, tylko taki słoneczny żółty, chociaż on jest opisany jako peach, <laughs> czyli jako brzoskwiniowy. Ale to nie jest brzoskwiniowy, też rozmiar 10, 5 funtów, także te koszuleczki nie są strasznie drogie, ale mówię, fajnie się je nosi, są naprawdę przyjemne w takie gorące dni, więc myślę, że mi się sprawdzą. Poza tym te bluzki bardzo fajnie też wyglądają do marynarek, także myślę, że sprawdzą mi się też i później. Mam też, słuchajcie, taką koszulową bluzkę, której nie będę w stanie Wam pokazać, bo ona jest taka trochę lejąca i ciężko ją mi tak ładnie chwycić. O, może teraz mi się... O, mamy. Więc, tak jak widzicie, jest dekolt w literkę V, jest tutaj kołnierzyk, a potem jest V i dopiero są guziczki. Ma dwie kieszenie i to jest taka koszula w stylu oversize, czyli jest taka no, luźna, czyli to mi się też podoba. I ona jest, to jest taki a la crop top, bo to nie jest, ona nie kończy się z pępkiem, ona sięga tak bardziej do bioderek, ale no nie jest jakaś super, super długa, co jest fajne, bo wydaje mi się, że nawet z tą spódnicą też, chociaż to jest taki turkus, a tutaj są niebieskie kwiaty, ale myślę, że nawet wygląda całkiem nieźle. Zresztą zobaczycie, może przymierzę je razem, jak będę przymierzać, wiecie, jak będę robić klipy dla Was z przymierzania. Kolejne dwie rzeczy to takie spodenki, kuse, wiem, ale nie bójcie się, nie bójcie się, ja w nich na ulicy nie wyjdę. To są spodenki, które ja sobie zawsze kupuję do spania. Wolę takie niż takie te luźne, które są zazwyczaj przy piżamach. Nie wiem dlaczego, ale ja lubię mieć wszystko tak dość, jak idę spać. Nie wiem, nie wiem, nie wiem dlaczego, ale po prostu lubię mieć pozakrywane. Mam wrażenie, że tamte, które są takie dość luźne, to potem się jakoś podwijają, jakoś gdzieś potem niewygodnie mi, wiecie, wrzynają się gdzieś tam. A te są naprawdę, to są bawełniane, także fajnie w nich skóra oddycha i w ogóle dobrze się one piorą. Ale wierzcie albo nie, ja w zeszłym roku kupiłam sobie rozmiar S. Nie schudłam, bo jak już wiecie, musiałam na przykład sukienki kupić sobie w większym rozmiarze, więc na pewno nie schudłam. Natomiast spodenki z jakiegoś powodu Primark ma dość duże i ja musiałam wziąć sobie XS-kę.
Ale to na XS. Zresztą one się dość dobrze naciągają, także może dlatego. Ja nie lubię, jak są luźne, więc może ja musiałam po prostu zejść rozmiar mniejszy. 2,50 w każdym razie. Także tak. Kolejna rzecz to para leginsów, ale takich tych krótszych. One sięgają zaraz za kolano, one się chyba kiedyś nazywały Capri, ale mogę się mylić, bo były dwie i teraz nie pamiętam te drugie, jak się nazywały. Więc mogłam je pomylić, bo były jedne takie, które sięgały do półłydki i drugie takie, które sięgały zaraz za kolano. W tym roku Primark ma tylko te, które sięgają za kolano. Niestety, bo ja preferuję te drugie, które są takie 3/4. Ale tamtych w tym roku nie było. Natomiast kupiłam sobie te, ponieważ mam taką parę identyczną, granatową i czyściłam w zeszłym tygodniu toaletę i po prostu jakoś niefortunnie musiało prysnąć mi wybielaczem tutaj na nogę z przodu <laughs> i mam teraz taką różową plamkę od wybielacza, więc musiałam kupić sobie nową parę. Znowu XSK 2,50. One też wypadają dość duże. I mam jeszcze dwie pary spodni, spodnie jeansowe, obydwie czarne. Obydwie są w takim samym kroju, to są Slim Straight High Waist. Rozmiar 12, obydwie są rozmiaru 12. Z tym, że te 15 funtów są zupełnie takie zwykłe, gładkie. Ja mam teraz te, które mam ubrane na sobie, to są też Slim Straight High Waist. Tyle tylko, że w kolorze niebieskim. Ja potrzebowałam czarnych do pracy. Mam czarne, które są super obcisłe, to są rurki. Natomiast te to są nogawka straight, czyli one są takie luźniejsze i te na lato preferuję z tego względu, że jest lepszy przepływ powietrza. W rurkach po prostu dla mnie to jest katorga, mordęga i tak dalej. Także kupiłam sobie, żeby mieć do pracy 15 funtów. I druga para, która jest w tym samym stylu, teoretycznie, ale materiał jest inny, bo te są, nie pokazałam Wam, ale one są rozciągliwe, one są dość, zobaczcie, one mają dość dużo stretchu, także tutaj, wiecie, spokojnie, wszystko się zmieści, ładnie się wszystko modeluje i tak dalej, także lubię te spodnie, są naprawdę fajne. Cieszę się, że teraz mam je w czarnym kolorze. Natomiast te drugie są z dziurami, takimi dość dużymi dziurami. Mają też nieregularną tutaj nogawkę, zobaczcie, znaczy zakończenie nogawki, o, tak Wam pokażę, będziecie widzieli, jest tutaj jak wygryziona przez szczury. Kieszenie z tyłu też są takie poprzecierane trochę.
Mam wrażenie, że tutaj jest nieco szersza nogawka niż w tych, które nie są poprzecierane. No tutaj to po prostu ta dziura jest maksymalnie wielka. I tak naprawdę ja takich spodni zazwyczaj nie noszę. Zobaczę, jak one wyglądają. One były w promocji, znaczy one były w przecenie. Normalnie kosztowały 17 funtów, ale ja je kupiłam za 10. Także nie wiem, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Może je sobie zostawię mimo wszystko i obetnę na takie 3/4 albo coś takiego. Nie wiem, zobaczę, jak to będzie. Te też chciałam mieć do pracy, bo u nas w pracy to można mieć takie powydzierane. A pomyślałam sobie, że w te gorące dni będzie mi po prostu łatwiej. No ale zobaczymy, jak one wyglądają, bo nie wiem, mam takie wrażenie, że nie wiem, one takie dość szerokie mi się wydają. Ale zobaczymy, jak to będzie. I ostatnie dwie rzeczy, moi kochani, które Wam tak szybciutko pokażę, to skarpetki dla młodego. W końcu udało mi się kupić granatowe, chociaż bardzo czatowałam na popielate mi, on miał w zeszłym roku chyba, czy 2 lata temu już nawet, takie właśnie popielate, ale nie było. Były tylko w jego rozmiarze, uczatowałam tylko granatowe, ale dobrze, że chociaż takie, bo te białe to mnie dobijają. Masakra jest, białe skarpetki przy sześciolatku to jest zabójstwo. I jeszcze jedna rzecz, moi kochani, którą naprawdę warto sprawdzić w Primarku. Ja odkryłam ten zapach zupełnie przez przypadek, bo byłam jednego dnia w pracy i ktoś mi tak pięknie zapachniał i pytam się, co masz na sobie? A ona do mnie, że zapach z Primarka i ja mówię, niemożliwe. Ona mówi, tak, zapach z Primarka, opisała mi go, poszłam, patrzę, jest. On się nazywa Summer Blossom. To jest niby perfum, tutaj jest opisane jako Eau de Parfum, Made in France, czyli produkowane we Francji. Jestem w szoku, słuchajcie, to jest 75 ml i to kosztuje 6 funtów. 6. Butelka taka sama piękna jak kartonik. Mnie akurat nie o butelkę chodzi, ale o to, co jest w środku, bo to pachnie, to w ogóle mi przypomina coś. Nie wiem co, ale przypomina mi jakiś zapach, który ja już znam skądś tam. Natomiast jest to też zapach bardzo świeży, bardzo kwiatowy, bardzo w moim guście. Tutaj jest tylko napisane, że tutaj są nuty zapachowe owoców, kwiatów i piżma. I tyle. Ale on pachnie, no nie wiem, jak to mam opisać, tak trochę jak... On mi trochę przypomina połączenie Celebre Tak. On mi trochę przypomina Celebrę, ale w takim, wiecie, Avonowe Celebrę, ale w takim świeższym wydaniu, czyli połączenie z, może tak, połączenie Celebrę z albo tym Summer White Flowers on się nazywał? Summer White? O kurczę, teraz już nie pamiętam, jak się ten zapach nazywa. Sprawdzę i wpiszę Wam na ekranie. Więc połączenie tych dwóch zapachów albo połączenie Celebre z Pur Blanką. Mhm. Tak. I teraz już wiem, dlaczego tak bardzo mi się ten zapach podoba. Bo to jest takie bardzo, tak, to jest zdecydowanie, teraz jak tak wącham, to tak jakbym wąchała Celebrę. Więc tutaj są jakieś kwiaty. Muszę sprawdzić, co jest dokładnie, jakie kwiaty są w Celebre może. Może się dowiem nieco więcej, ale tak. Więc bardzo mi przypomina ten zapach, tylko że jest dużo, dużo świeższy. Utrzymuje się naprawdę bardzo ładnie, dobrych kilka godzin. A że jest 75 ml, to mogę się psikać i psikać i psikać za 6 funtów. Wiem, że też mają mgiełkę. Mgiełkę do ciała też mają właśnie o tym zapachu, także jeżeli nie lubicie w takiej formie, a wolicie na przykład coś lżejszego, żeby się spryskać od stóp do głów, to też jest mgiełka. Ja nie wiem, ile ona kosztuje, ale jest trochę tańsza od tych perfum, które są za 6 funtów, także aż mi trudno nazywać je perfumami. Ale są naprawdę przepiękne i warto. Ja w przeszłości zapachy Primarkowe to tak, wiecie, one niby ładnie pachną, ale bardzo szybko znikają i mimo niskiej ceny tak jakby nie warto, ale te polecam, jeżeli są u Was dostępne w Waszym Primarku, to pójdźcie i sobie chociaż powąchajcie i zobaczcie, czy coś takiego by Wam odpowiadało. To tyle, moi kochani. Wszystko miało być szybko, ale pewnie i tak się za dużo rozgadałam, także wybaczcie. Kończę, moi kochani. Dajcie mi znać, co. Oczywiście zostańcie, teraz będą klipy z przymierzania i dajcie mi znać, co Waszym zdaniem powinnam sobie zostawić, a co może lepiej oddać. Chociaż ciężko będzie, bo wszystko mi się podoba póki co. Także, ale czekam na Wasze opinie. Buziaczki, moi kochani, do zobaczenia następnym razem. Mua, pa, pa. Hej, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w części mierzymy i pokazuję się Wam tylko tak na chwilę, w sensie z głosem, żeby Wam powiedzieć, że światło dzisiaj jest kiepskie, z tego względu, że mamy bardzo, ale to bardzo ponury dzień. <laughs> Dzisiaj się nam rozpadało i jest naprawdę pochmurno i nieciekawie. Z boku oczywiście mój pomocnik. <laughs> Wiecie, że on teraz będzie się pokazywał w filmach, no bo młody ma wolne, a więc jest ze mną cały czas, także wybaczcie. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało i skoczymy pierwszy zestaw. I oczywiście mam nadzieję, że dacie mi znać, Co myślicie o tych wszystkich ciuchach i może który powinnam oddać, jeżeli w którymś wyglądam wyjątkowo niekorzystnie.
Mummy.
Także zaczynamy.